Siemano moi kochani, witam was nietypowo na kanale dżejdżejki. Z pewnością zastanawiacie się, dlaczego to ja was witam. Otóż, już wam wszystko tłumaczę. Mieliśmy dzisiaj z JJ-ką nagrywać totalnie inny film, ale kiedy byłem w sklepie, natknąłem się na coś zajebistego. Dokładnie natknąłem się na buty rozmiar 55. Spójrzcie na to, jakie są przeogromne. Nie wiem, kto w takich butach chodzi. Jeżeli ktoś ma taki rozmiar nogi, no to współczuję. I od razu, mój drogi przyjacielu, jeżeli mi potwierdzisz, że masz taki rozmiar buta, no to mogę Ci te buty sprezentować, jeżeli chcesz. Kupiłem je dzisiaj w przecenie 485 na 199 zł. Jest to rozmiar 55 i 2 trzecie i mają około 40 centymetrów długości. Zobaczcie, są jakie potężne, ja pierdzielę. I postanowiłem, że Justyna spędzi dzisiaj pół dnia, jak nie cały, w tych butach i będzie musiała wykonywać różne przedziwne zadania. Umówmy się, że jeżeli pod tym filmem stawicie tak 20 tysięcy łapek, no to ja też spędzę w tych butach cały dzień. No i oczywiście jakieś zadania dla mnie możecie napisać w komentarzu, a na pewno coś ciekawego wybierzemy. Teraz idziemy po JJ i pokażemy, co ją dzisiaj czeka. Słuchaj, jest zmiana planu, nie nagrywamy tego, co mieliśmy nagrywać.
A co nagrywamy?
Nagrywamy dzisiaj challenge. Będziesz chodziła przez cały dzień w tych ogromnych butach, które mają 40 cm. Zobacz na to! Dzisiaj byłem w sklepie, się natknąłem, mówię, kurde, bierzemy to. Wyobraź sobie, że no właśnie.
Ja pierwszy raz w życiu widzę takie buty na oczy, przysięgam!
Zarąbiste. Masz swoje buty jakieś tutaj? Porównajmy.
No moje buciki. <laughs> Z 1/3 więcej, albo prawie połowa.
Ja dziękuję. Przecież ty będziesz miała taki luz w bucie.
Ja mam... I co ja mam z tym zrobić w ogóle?
No, będziesz wykonywała dzisiaj różne zadania.
W tych butach?
Pływała, skakała w dal, na bungee, ze spadochronem, takie tam.
Tak! I co jeszcze? Ale one będą spadać, zobacz! Ja tutaj zmieszczę stopy.
Nie wiem, weźmiemy, owiniemy ci, nie wiem, taśmą nogę.
<laughs> W tej dziurze. Taśmą klejącą chyba trzeba będzie, no bo one będą mi spadać.
No, ej, to nie są byle jakie buty, to są, kurde, superstary Adidasy.
No, właśnie widzę. Gdzie ty je dorwałeś?
A, nie powiem. Moja słodka tajemnica. Ale powiedziałem dla widza, że jeżeli ktoś ma taki rozmiar i boryka się z problemem kupienia butów na rozmiar, no to mu je wyślemy.
Dobra, wiecie co? Mam tematycznie w ogóle skarpetki też Adidasa akurat do tych butów, więc będzie fitowało. Po co ja to rozwiązuję, jak ja na luzie wsadzam tą stopę? No i co ja mam z tym zrobić teraz? Teraz trzeba te szarówki tak ścisnąć, jak niektórzy chłopacy w szkole nosili, że im but spadał, to tak zaciskali tutaj, że było tak wąsko, a tu reszta buta. To będzie tak wyglądało dokładnie. <laughs> Na szyi bym to sobie mogła zawiązać. Dobra, to teraz trzeba to tak modnie zawiązać, jak to się robi, że z tyłu się tak też wiąże. Ja tą sznurówką mogę się 3 razy obwiązać. Ja no dobra, 2. Mamy to. <laughs> Wyglądam jak jakiś dziwoląg! Czuję się, jakbym miała narty na sobie takie mniejsze. Siema, jestem dżejdżejka duża stopa. Od dzisiaj mi tak mówcie, patrzcie na to. Boże, że jak jakiś dziwoląg. Już się prawie zabiłam, nawet 3 metrów nie przeszłam. Ja mam tu robić zadania.
Jesteśmy na boisku, a pierwsze zadanie dżejdżejka, które ciebie czeka. <laughs> Jak klaun wygląda, jak klaunica. Jak się nazywa żona klauna? Harley Quinn, dobra, wszystko wiadomo. Twoje pierwsze zadanie to bieg na 20 metrów.
O Boże, nienawidzę biegać.
Ile miałaś na 60?
Ale nie pamiętam, ale ja nie byłam jakaś turbo szybka w bieganiu ogólnie nigdy.
Ja pamiętam w podstawówce chyba 8-9 było na 60. To było tak nawet już całkiem spoko. A więc tak, moja droga, masz 20 metrów i musisz przebiec te 20 metrów w ciągu 8 sekund.
Nie ma szans, ja się zabiję.
Wtedy daję ci 100 zł. A jeżeli nie przebiegniesz, to gryziesz tą papryczkę.
Skąd ty ją masz?
A mam, z kieszeni.
Nie, dobra.
No, deal? Deal! Lecimy. Przygotowani do startu? Start! No dawaj, dawaj! I uwaga, moi drodzy, wstawaj. Poszło ci całkiem nieźle.
<laughs> 6 sekund!
6 sekund, 36, tak.
Stówka!
No dobra, to stówka to potem, na razie wskakuję do twojej puli.
<laughs> Boże, wiecie, w tym się lata, w tym się nie biega, w tym się lata, zobaczcie. <laughs>
Jeżeli zrobisz takie coś, to daję ci 5 dyszek. Nie, nie. Jeszcze jedna próba. To nie to, to nie to.
No co?
Nie, nie, nie. Nie było, nie?
Co?
Nie. Nie. Także niestety nie dostanie tych 5 dych, ale lecimy teraz z kolejną konkurencją.
Ale stówka, nie oszukuj, nie oszukuj, nie zmieniaj tematu.
Do twojej puli, do puli dochodzi.
<laughs> Dobra.
Zobaczymy, czy jeszcze jej nie stracisz. Nie sądziłem, że pójdzie ci aż tak dobrze, więc troszeczkę muszę te pieniążki oszczędzać, bo mam ograniczony budżet na dzisiejszy odcinek.
Widzisz?
Za każdą podbitą kapkę stopą daję ci dychę.
Dychę.
Dychę, no a co?
Stówę lepiej.
Tak, dwie! Dyszka.
<laughs> Deal.
Dobra. Umiesz normalnie kapki robić normalnymi butami, czy nie?
Tak średnio.
Dobra, jedziesz. 10, 20. Dziękuję. 20 zł ci się udało.
Ale daj mi jeszcze jedną szansę.
Dobra, ostatnia szansa, ale jeżeli raz odbijesz, to masz dychę.
Dobra.
Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra.
<laughs> Yeah!
Masz szczęście. <laughs> Trochę się klei piła, nie? <laughs> Także masz, okej, 40, 140 zł na twoim koncie. Teraz czas na rzuty karne.
Warto było spróbować jeszcze raz.
Dobra, moja kochana, jeżeli trafisz w poprzeczkę, masz stówę.
Nie ma szans! Ale ile mam?
Okej, jeżeli trafisz w słupek i poprzeczkę, to masz stówę.
A ile mam szans?
3.
Dobra.
Lecimy.
Uwaga!
Blisko!
Boże, ja nawet nie potrafię kopnąć normalnie tej piłki z wyczuciem. Przyjęcie, przyjęcie. Wow, wow.
Uwaga, czy będzie słupek? Czy będzie słupek? Prawie!
Dobra, waliłam z bliska i nie wychodzi, więc teraz spróbujemy z rozpędu.
Co prawda dostałem w ryja, ale za w ryja nie było stówki. <laughs> No niestety w tej konkurencji za dobrze ci nie poszło.
Bez sensu.
Nie trafiłaś w żaden słupek, żadną poprzeczkę. No nie wiem, co z tobą zrobić teraz.
Mogę jeszcze raz?
Chyba będzie siedziała na ławie do końca sezonu.
<laughs> Panie, ale chociaż w ostatniej minucie mnie pan wpuścił.
Tak? Jeżeli chcielibyście, abym Justynę wpuścił w ostatniej minucie, no to napiszcie w komentarzu dżejdżejka grzej ławę. <laughs> To jej nie wpuszczę.
Idź na bramkę jeszcze raz. Większy rozpęd!
J, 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 J.
<laughs> Nogę złamałam! <laughs> Kostkę skręciłam! <laughs>
Faktycznie! Dobra, starczy tej piłki nożnej. Trzeba się wziąć za jakieś normalne rzeczy, co nie, JJ?
Co jest twoim zdaniem normalne w takich butach?
Skok przez płotki. Let's go. Czas na kolejną konkurencję, ale zanim do jej przystąpisz, musisz niestety ugryźć paprykę.
Nie, dlaczego?
Bo nie trafiłaś w bramkę, a walczyłaś o pieniądze.
Nie, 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 nie. Nieprawda, ale nie powiedziałeś wtedy.
No dobra, to masz szczęście. Nie udało mi się, widzowie, wcisnąć, moja skleroza mnie oszukała.
Powiedziałeś przy...
Zapomniałem. To teraz, słuchaj, jeżeli chcesz walczyć o pieniążki, będziesz skakała teraz na skakance.
No.
Za każdy podskok masz 10 zł.
Okej.
Skaczesz w rozwiązanych butach. W rozwiązanych butach skaczesz.
Nie! Nie!
Jeżeli noga ci z buta wypadnie, kończysz grę i musisz ugryźć paprykę. I nie masz pieniędzy. Deal? Do 10 podskoków.
Dobra.
Okej.
Co ty robisz?
Widzę,
Jakaś nie twoja trawa, tak?
nie twoja trawa. Też byś chciał poskakać na skakance? Go! Uważaj, uważaj, choinka. 3, 4, 5. <laughs> Trata!
Mucha!
Kucha.
Ale wygrywam 4 dychy.
Nie. Możesz grać dalej, jak ugryziesz.
Zastanów się, zastanów się.
Możesz dalej grać o stówę, jak ugryziesz. Śmiało, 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 nie oszukujemy. Tak jest, widzę, nie oszukujemy. Bez popijania lecimy dalej.
Pa jakiego trika teraz robię?
Od zera dajesz teraz, no dawaj. Raz, dwa.
I walczysz dalej. Nie, musiała połknąć. Trzeba połknąć, proszę wracać. Gdzie pani ucieka z kadru? Zostawcie łapkę dla dżejdżejki, że ją tak troszeczkę tutaj dzisiaj. To jest zwykłe jalapeno! Jedziemy! Stuwa on the line. Lecisz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dych, siedem dych, osiem dych, dziewięć dych. <laughs> Nie ma! Nie ma, niestety.
No nie!
No. Trzeba było podskoczyć.
No nie fair!
Nie udało ci się. No niestety, moja kochana, wygrałaś buziaka. Lecimy z kolejną rundą.
Nie rób to! Nie! Nie!
Jesteśmy na trampolinach.
Nie mogę się zatrzymać!
Wyluzuj. Na trampolinie niestety skakać nie będziemy, ale za to będziesz skakała w dal. Mamy specjalną miarę. Za chwileczkę tutaj ją rozłożymy i za każdy metr masz płaconą stówę. <laughs> Rozciągamy miarę. Dobra, tyle starczy.
Ale nie kosionym.
Skakałeś kiedyś w dal?
No, skakałam i za dobrze mi nie szło.
Ja skakałem w podstawówce. Prawie 5 metrów, więc byłem kozakiem.
No właśnie, ja wiem, bo opowiadałeś mi kiedyś, a ja byłam beznadziejna w skakaniu.
Dlatego za każdy metr masz płacone stówę. Mam paprykę i umówmy się, że jeżeli nie przeskoczysz metra, to gryziesz.
A jak przeskoczę, to ty gryziesz.
Dobra. Stąd się rozpędzasz?
Boże, aż tyle?
Tak. Do biegu, gotowi, go! Trzeba było sobie zawiązać.
Zostaw but!
Spalony! Gotowa? Do startu, jedziesz! A!
Tu były, tu są ślady.
Stop, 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 są ślady, stop, odejdź, nie topcz po śladach! Starczy, spokojnie. Tu było.
Nie, tu są moje stopy. Co ty kłamiesz? Tu są, o.
No.
1,20 m, moi drodzy.
Jaki 1,20 m?
Ty, to czemu tutaj wszędzie metr? Tu są 2 metry.
Tu są 2 metry.
To 1,80 m.
1,80 m skoczyłaś. No, kto by się spodziewał? Także masz stówkę, a ja niestety gryzę paprykę. Gratki.
No.
Dobra, sprawdźmy, czy na pewno taka ostra. <laughs>
Jesteś głupi. No, pali nie? Pali nie? Trzeba było mnie tak nie torturować.
Te pestki.
No, są tragedie. Ale przyznam się, że jak ugryzłam ten dzióbek pierwszy, to on ten nie był taki ostry, nie? On był taki łagodny w miarę.
O kurde. Spójrzcie, ile ma pestek. Przegięcie. No ja nie dziwię się, że cię to przykrztusiło.
No.
To już masz 240 zł. To nie, jakaś ładna sukienka będzie.
Będę mogła sobie kupić nowe buty.
<laughs> Na przykład. Czas, moja kochana, na ostatnią rundę. Jeżeli przejdziesz po tym czymś, tak. Potem hop, tak.
To masz stówkę, jeżeli nie, gryziesz paprykę.
Jezu, ale to jest ciężkie, bo ja teraz mam, wiesz, jakby dwa razy większą stopę niż normalnie.
Nieważne, nieważne.
I mam zrobić tip-topka, chyba mega topka.
Mega topka możesz zrobić i lecimy.
Mega topka.
No ja trzymam kciuki. Raz. Dwa. Dobrze idzie.
Nie, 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 stój, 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 JJ.
Trzy. Jest dobrze. Cztery.
Jezu, tu nie ma miejsca na taką stopę nawet!
Dasz radę.
Nie ma miejsca na stopę moją!
Okej.
Dobra, jest miejsce. Boże, ja mam tam przejść?
Masz 5 dyszek.
Nie dam rady tam przejść.
5 dyszek, jak przejdziesz, masz 5 dyszek. Jak nie przejdziesz... Okej, jest dobrze. Jaka rozciągnięta. Ja no sobie żartuję, że to przejdziesz jeszcze.
Jezus! Dobra. No przestań!
Jak ona to ustała? Nie no, <laughs> nie wierzę w to.
Mamy to!
Nie wierzę w to. Ej, łapka w górę dla JJ-ki, dobra.
Ej, ale to nie było takie łatwe, ja dosłownie się tak trzęsłam, żeby utrzymać równowagę.
Widziałem, jaka byłaś napięta. Dobra, czyli masz 340 zł.
Tak.
Za krótkie te buty kupiłem.
Jedz paprykę.
A.
One są wielkości twojego piszczela.
Papryka. Odbezpieczam.
Ach.
O kurde, z drugiej strony ugryzłem, tu jest dużo pestek, spójrz.
Jest do końca, bo to już koniec odcinka, to wiesz. <gasps> Łapka w górę za to. <laughs> Dobrze ci tak.
Będziemy po mleko.
Nie, <laughs> nie, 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 nie. Gdzie po jakie mleko? Ja nie piłam mleka.
Dawaj.
<laughs> Kot w butach. Od dzisiaj jestem kot w butach. Kot, bo poradziłam sobie z wszystkimi zadaniami. No może nie wszystkimi, ale w większości. Dlatego jestem kot.
Teraz to, na co czekałaś. Ile tam było?
Money, money, money.
50, tak? Proszę.
Jakie 50? 350. <laughs>
350, misiek, kup sobie coś ładnego. Masz jeszcze buziaka.
Butki sobie kupię nowe, bo tak trochę przyps chodzić w tych butach po mieście.
Jeżeli ktoś z was ma 55 rozmiar i chce te buty, dżejdżejka podpisze, to możemy wysłać, nie ma problemu.
Podpiszemy na podeszwie. <laughs>
I ktoś sobie wstawi, nie wiem, na półkę sobie postawi. 20 tysięcy łapek, moi drodzy, i ja wskakuję w te kajaki.
I robię jakieś inne konkurencje, które ja mu wymyślę.
No, będzie na pewno ciekawie.
A więc zostawcie łapeczkę, jeżeli ten odcinek wam się podobał.
Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
No i wpadajcie na kanał do Krystiana, link macie w opisie, a my się widzimy już w kolejnym odcinku.
Zapraszam.
Trzymajcie się! Nara!
Wow!
<laughs> Ja jestem King Bruce, gitara.
Jeszcze kopa bym chciał dostać takiego buta. Wow! <laughs> Tu mnie kopnęła zaraz w tyłek. Weź. Trzymajcie się.
Pa!